Dzień dobry wszystkim, Arkadiusz Ostręga. Dziś pokażę Wam trening mięśni ramion. Ramiona to bicepsy i tricepsy, czyli mięśnie dwugłowe ramion i trójgłowe ramion. Począwszy od bicepsów pokażemy trzy ćwiczenia, następnie zrobimy trzy kolejne ćwiczenia na tricepsy. Zapraszam. Kiedy budujecie masę mięśniową, nie zapominajcie o dobrym zyskiwaczu wagi. Isopure Mass, a także Delicious Whey Mass to znakomite odżywki tego typu.